Pewnie nie zdajecie sobie z tego sprawy, ale właśnie dziś mija dokładnie 20 lat od publicznego startu usługi znanej jako Steam. Najbardziej znany system elektronicznej dystrybucji na PC zadebiutował oficjalnie 12 września 2003 roku i początkowo miał służyć jedynie łataniu multiplayerowych gier. Z czasem dorzucono do niego sklep, a dziś jest to kombajn totalny, który przetarł szlak innym wydawcom, ale jednocześnie pozostał najważniejszą platformą tego typu na rynku gier pecetowych. W tym filmie przybliżę początki tej usługi, pokuszę się też o kilka ciekawostek z nią związanych, bo tak się składa, że start Steama doskonale pamiętam. Od razu zaznaczę, że nie będę omawiał dokładnie wszystkich wydarzeń, które doprowadziły do tej premiery, skupię się jedynie na kwestiach z mojego punktu widzenia najważniejszych. Dziś myślimy o tej usłudze przede wszystkim jak o sklepie z grami, ale nie zawsze tak było. Steam powstał tak naprawdę dlatego, że firma Valve marzyła o uproszczeniu obsługi tytułów multiplayerowych, przede wszystkim Counter-Strike'a. Zespół dowodzony przez Gabe'a Newella chciał stworzyć platformę, która automatycznie patchowałaby gry znajdujące się na niej, korzystając z faktu, że coraz więcej osób miało dostęp do szerokopasmowego internetu. Poproszono nawet o pomoc gigantów ówczesnej branży, np. firmę Microsoft, ale oferta nie spotkała się z zainteresowaniem. Valve musiało więc stworzyć taką aplikację samodzielnie. Pierwsze próby okazały się na tyle obiecujące, że już w marcu 2002 roku rozpoczęto szeroko zakrojone beta testy, w których, według różnych źródeł, wzięło nawet udział 300 tysięcy graczy. Wielkie testowanie trwało niemal półtora roku i jesienią zdecydowano się udostępnić wersję 1.0 aplikacji. Stało się to właśnie 12 września 2003 roku i dlatego dziś obchodzimy okrągłe 20. urodziny całej usługi. Autorzy Steama od początku myśleli o kwestii integracji z usługą gier produkowanych przez zewnętrznych partnerów. Żeby zademonstrować taki proces, Valve już w 2002 roku poprosiło studio Relic Entertainment o przygotowanie specjalnej wersji niewydanej jeszcze wówczas gry Impossible Creatures, którą dałoby się odpalić z poziomu aplikacji. Deweloperzy do tej prośby się przychylili, ale finalna edycja tej gry przez długi czas omijała usługę szerokim łukiem. Udało się ją dodać do oferty dopiero w listopadzie 2015 roku, a więc 13 lat później. Sam Steam początkowo funkcjonował zgodnie z przyjętymi na początku założeniami, ale szybko okazało się, że firma Valve miała bardziej ambitne plany. Usługa zaczęła przeobrażać się w sklep niedługo po premierze, a zwiastunem nadchodzących zmian okazała się premiera gry Half-Life 2 w listopadzie 2004 roku. Był to pierwszy produkt w historii, który tej usługi potrzebował do działania, nawet wtedy, jeśli kupiliśmy edycję w pudełku. Po tradycyjnej instalacji gry na dysku aplikacja pobierała ze Steama mały plik, pozwalający strzelaninę odpalić.
Tę premierę trudno było zaliczyć do udanych. W sieci nadal wiszą komentarze poirytowanych fanów, którzy mieli ogromne problemy z działaniem usługi, a co za tym idzie z uruchomieniem Half-Life'a 2. Zainteresowanie grą okazało się dużo większe, niż deweloperzy zakładali, a sam Steam przeszedł pierwszy poważny stres test. Choć sporo osób rozumiało ideę stojącą za takim rozwiązaniem, to jednak niedociągnięcia techniczne wynikające z niemożności połączenia się z usługą frustrowały mocno. Coś o tym wiem, bo ja sam miałem taki problem. Kwestionowano konieczność podpinania gry do aplikacji. Pojawiły się też pierwsze głosy o działaniach antykonsumenckich, bo zużytej w Steamie kopii nie dało się odsprzedać. Premiera Half-Life'a 2 okazała się rewolucją w podejściu do dystrybucji gier pecetowych, choć nikt tak naprawdę wtedy tego nie rozumiał. To zrozumienie przyszło później, bo też coraz więcej producentów zaczęło patrzeć na Steama przychylnym okiem. Nie tylko sprzedawano gry na tej platformie, ale nierzadko integrowano je z usługą. Konieczność przypisania klucza z pudełka do aplikacji zarżnęła praktycznie cały rynek wtórny na pecetach, a liczne głosy sprzeciwu wobec takich praktyk z czasem wygasły. Oczywiście nie trwało to rok czy dwa, ale dziś rozwiązania wprowadzone przez firmę Valve są dla nas czymś całkowicie normalnym. Steam okazał się platformą tak dobrą, że brano ją nawet w obronę, kiedy próby przełamania jej dominacji podejmowali inni. Najlepszy tego przykład mieliśmy całkiem niedawno, kiedy agresywną kampanię przeciwko Steamowi rozpoczął Epic. Oczywiście usługa nie zawdzięcza sukcesu wyłącznie temu, że nagle stała się platformą pierwszego wyboru w elektronicznej dystrybucji na PC-tach. Pomogło też to, że firma Valve nie osiadła na laurach i Steama stale rozbudowywała. Stosunkowo szybko zareagowano na wymyślone przez Microsoft osiągnięcia, z czasem wprowadzono warsztat, umożliwiono też użytkownikom opcję dyskusji o danej grze z poziomu aplikacji. Przede wszystkim pokazano jednak, że tytuły w ofercie można kupować taniej, w czym wydatnie pomogły liczne wyprzedaże. Pierwszą z nich zorganizowano pod koniec 2009 roku i od tamtej pory stały się one w branży standardem. W krótkim okresie użytkownicy usługi mogą kupić gry po okazyjnych cenach, a co za tym idzie wzbogacić swoją bibliotekę za grosze. Jednocześnie umożliwiono też partnerom możliwość samodzielnego modyfikowania ceny produktu w dowolnym momencie, dlatego praktycznie każdego dnia mamy tam jakieś atrakcyjne przeceny. Można pokusić się o stwierdzenie, że takim podejściem Steam zaorałby stacjonarne sklepy, gdyby nie to, że już wcześniej zmarginalizował znaczenie pudełkowych edycji na PC-tach, a co za tym idzie ich sprzedaż w sklepach. Co najważniejsze, ruchy firmy Valve były podpatrywane przez inne podmioty. Kiedy dystrybucja cyfrowa na dobre zagościła na konsolach, firmy Microsoft i Sony również zaczęły organizować wyprzedaże. Ceny są na ogół wyższe niż w przypadku gier pecetowych, ale i tak są to okazje, koło których wielu z nas nie przechodzi obojętnie. Steam całkowicie zmienił rynek gier komputerowych, wprowadził standardy, którym podlegają dziś praktycznie wszyscy, bez wyjątku.
Ja sam konto na Steamie założyłem w 2004 roku, oczywiście z musu, gdy zadebiutowała druga odsłona serii Half-Life. Na poważnie platformą zainteresowałem się jednak dopiero w czerwcu 2006 roku. Wówczas założyłem drugie konto, którego zresztą używam do dziś. Na tym moją krótką pogadankę zakończę i oddam głos Aleksowi i Marcinowi, którzy również podzielą się swoimi spostrzeżeniami dotyczącymi Steama. Aleks krócej, Marcin dłużej. Do zobaczenia.
Hej wszystkim, witam serdecznie. Wybaczcie, że może tak troszkę ciszej jestem, ale dopiero co wróciłem z wakacji, jest bardzo wcześnie rano, ale dziś jest dość wyjątkowy dzień, bo 20 urodziny Steama, więc wypadałoby coś na ten temat powiedzieć. Ja notabene pamiętam moje chyba pierwsze gry kupione na Steama, to był bodajże Orange Box, gdzie zawarty tam był Half-Life, Team Fortress i chyba Portal. Nie będę ukrywał, że wtedy myślałem, że takie sprzedaż gier cyfrowych nie przejdzie, no bo wszyscy przecież chcą mieć pudełka i raczej te namacalne wersje gier, żeby, wiecie, to ładnie stało na półce i wtedy faktycznie kupowało się pudełeczko, w nim był klucz i po prostu dodawało się ten klucz do biblioteki. No ale jednak jak widać z czasem ta chmura, która gdzieś tam była wprowadzona, potęga, która wraz z tym szła, ściąganie gier praktycznie on demand, no wszystko sprawiło, że Steam jest gigantem, jakim jest dzisiaj. No ja mówię, nie będę się wywodził za długo, to myślę, że chłopaki powiedzą wam troszkę więcej ciekawostek na ten temat. No ja jednak chciałbym życzyć Steamowi 100 lat, bo naprawdę od tych 20 to fajnie sobie radzą. Uważam, że naprawdę jest to fajna platforma. I cóż, tyle mojej wywódki. Pozwólcie, że idę spać, bo jest 6:45 i padam. Ale bawcie się dobrze i do zobaczenia.
Kiedy UV mi napisał, że tworzy materiał na dwudziestolecie Steama, pomyślałem sobie, że faktycznie to jest temat na opowieści. Oczywiście pierwszy mój kontakt ze Steamem to było po prostu odczytanie jakiejś tam notatki. Podejrzewam, że w CD Actionie, bo wtedy w tamtych czasach, dość dawnych czasach, czytałem takie rzeczy głównie w prasie drukowanej, czytywałem głównie CD Actiona, więc pewnie tam to wyczytałem. I jednym z pierwszych takich moich kontaktów minimalnie bardziej bezpośrednich to był, proszę Państwa, rok 2000, jeśli się nie mylę, piąty. Byłem wtedy dwa razy we Francji na wymianie takiej licealnej, raz po prostu z całą grupą przyjechaliśmy, mieszkaliśmy tam u różnych rodzin, choć ja akurat mieszkałem u dwóch już pełnoletnich braci, którym po prostu rodzice wynajęli mieszkanie w mieście Rouen i tam się uczyli i tam się do nich dokwaterowałem i później w wakacje, po tym jak zarobiłem sobie w pizzerii na bilety autobusowe, pojechałem do nich, po prostu sam wsiadłem w autobus międzynarodowy, sobie tam do nich pojechałem I tam w rozmowie wyszło, że mój gospodarz, jeden z tych dwóch braci, ma Half-Life'a 2 w pudełku, ale go nawet nie rozpakował, bo żeby w niego grać, trzeba mieć właśnie jakiegoś tajemniczego Steama i żeby to działało, no to musi mieć jakieś konto, on tego zakładać nie ma ochoty dla jednej gry, podawać komuś danych, nie wiadomo co tam, po co tam, dlaczego i jak to tak. No, tak wyszło, proszę Państwa, że nie zagrał. Ja oczywiście dołączyłem do Steama niedługo później i tutaj to było wiele lat temu, pewnie jeśli Steam ma 20, to ja dołączyłem pewnie jakieś 19 lat temu i z pewnym wstydem muszę Państwu powiedzieć, że nie mam absolutnie żadnego pojęcia, po prostu nie pamiętam, kiedy dokładnie ja założyłem konto na Steamie i jaka była moja pierwsza gra na Steamie. Nie wiem, może UV mi później podpowie, jak to wyszukać, natomiast bez problemu jestem w stanie Państwu powiedzieć, jakie gry na Steamie faktycznie ogrywałem w najwięcej godzin. Tu mała taka uwaga, tutaj tych gier nie ma aż tak dużo i aż tak wiele tych godzin, w dużej mierze ze względu na to, że przez ostatnich około 10 lat ponad pracowałem w branży, w której wiele gier się ogrywało na dostępach różnego rodzaju redakcyjnych, na redakcyjnych kontach i po prostu ten progres się gdzieś tam nie zapisał. Ale są takie gry jak na przykład Cities Skylines, Cities Skylines, żebyśmy to wypowiedzieli poprawnie, w którą mam tu 260 godzin. Tutaj trochę nabiłem po prostu robiąc inne rzeczy, ale mając ją włączoną, bo to jest jedna z tych gier, które można odwiedzać od czasu do czasu i patrzeć, co się tam dzieje. Total War Warhammer, pełen hit, jestem ogromnym fanem Warhammera. Ten Warhammer Fantasy Battle, ten figurkowy w wydaniu fantasy, a nie science fiction. No, nad tym spędziłem pół dzieciństwa i młodości, więc nic dziwnego, że w pierwszego Total War Warhammera z dodatkami zagrałem prawie 200 godzin. W Dying Lighta mam 162 godziny na tym koncie. Tam jeszcze trochę było, już nie powiem Państwu ile dokładnie, poniżej 200, myślę, że około 180 godzin. Factorio to jest jakiś czubek góry lodowej, te 156 godzin. Dużo grałem na dostępie właśnie redakcyjnym, ale kiedy się z redakcją pożegnałem, no 9 miesięcy temu mniej więcej, kupiłem sobie w końcu swoje Factorio, w które miałem rozegrane nie wiem ile godzin i od tego czasu rozegrałem kolejnych 156. Total War Empire, jedna z moich ulubionych części Total War'a, Fenomenalna gra, 109 godzin tutaj rozegranych. Ją kupiłem kiedyś dawno temu na takiej wyprzedaży we Wrocławiu. Jak pracowałem chwilę wakacyjnie we Wrocławiu, była taka wyprzedaż gier. Czy to organizował CD Projekt, czy Cenega? Tego już Państwu nie powiem, ale po prostu była duża wyprzedaż gier, wtedy tego Total War'a dopadłem i jak się do niego przyssałem, to grałem bez końca. Nie rozumiem, dlaczego w Fallouta 4 grałem prawie 70 godzin, to jest jedna z tych gier, która kompletnie mnie nie wciągnęła, chociaż ten licznik mówi co innego. Ostatnio nagrywałem sporo z Dave the Diver, więc tu widzicie, że ten wynik nie był mały, a mimo to nie przeszedłem tej gry, co jest interesujące. Space Engineers, 50 godzin, dawno temu w jakichś wczesnych dostępach strasznie mi się ta gra podobała. XCOM wiadomo, fenomenalna gra, Borderlandsy też przede wszystkim jedynkę lubiłem, chociaż we wszystkie części grałem, ale tylko w jedynkę chyba na swoim Steamie. Tak mi się wydaje, choć możliwe, że jeszcze w tą część taką 2,5 było coś takiego przed trójką, jeszcze chyba też już mogę gdzieś tu ją mieć. Risen trójka i tu, proszę Państwa, znowu w Skyrima wygląda na to, że grałem więcej na tym koncie Steam niż w Risena trójkę. To z kolei wynika z tego, że jeszcze wtedy to było, no to było wiele lat temu, jeszcze wtedy po prostu w Skyrima grałem na komputerze brata. Myślę, że ta liczba spokojnie do setki dobija. Cywilizacja piątka, Total War Warhammer 2, żadnych tutaj zaskoczeń, Wargame Red Dragon także bardzo lubię, ale na przykład tutaj proszę zobaczyć ClickTime Fusion 2,5 i tu mam nabite prawie 30 godzin i muszę Państwu pokazać przy okazji opowieści o Steamie, bo bez Steama byśmy tego nie zrobili. ClickTime Fusion to jest program do tworzenia gier bez programowania i to jest taka, powiedzmy, moja gra, którą, jak się wydaje, stworzyłem, choć tutaj nie działa. Spróbujmy jeszcze raz. Czy teraz da się strzelać? Teraz da się strzelać, dobrze. Tu mam karabin maszynowy, on nie niszczy domku, ale jak wybiorę działo, to tu zniszczymy domek i bierzemy żołnierza piechoty i przejeżdżamy przez pola, zbieramy tych żołnierzy, oni przyciśnięci ogniem wroga gdzieś tam siedzą, ale jak ich tutaj tak zbierzemy, to oni chodzą za mną. Tu trzeba sobie poradzić z piechotą. Piechotę można po prostu rozjechać w tej grze. Tu można strzelać tak pod kątem odłamkowym, ale tu się, proszę Państwa, pojawia tygrys. I z tygrysem nie będzie tak lekko.
Nawet udało się, no zginąłem, ale widzieliście być może tam rykoszetowały strzały. Także dzięki Steamowi przez te 20 lat udało mi się zmarnować ogromną ilość życia na jakieś luźne bitwy w Total Warach, na eksplorowanie Fallouta 4, tego pustego i nudnego Fallouta 4 i na masę innych gier. I trzeba powiedzieć, że jak 20 lat temu Steam był jakąś ciekawostką, co do której nie miałem żadnej pewności, czy się w ogóle przyjmie, tak dzisiaj naprawdę ciężko byłoby mi sobie wyobrazić bez Steama życie, chociaż osobiście jestem jednym z tych ludzi, którzy nie mają żadnego problemu w tym, żeby mieć na komputerze 4 ikonki i mam i Game Passa na PC-ta, i Epica, i tam tego Uplayowego, teraz to inaczej Ubisoft nazwał, i launcher od EA, i nie przeszkadza mi to, że jest tych launcherów kilka, to nie jest aż taki wielki problem. Tak czy inaczej te 20 lat ze Steamem to był kawał przygody, proszę Państwa.